Ogień nie maszyna! Co jest grane? Mów, o co chodzi. Słyszę. Zapaliłem się do tej roboty. Podpalmy coś. No to jazda! Ta jest. Zajebiście. To już załatwione. Dajemy w palnik. Nie mogę się doczekać. Koła buch, helion w ruch. Uwielbiam zapach napalmu. Czadu! Daj im popalić. Jest płomień. Ogniem i pieczem. Nie mogę się doczekać. Coś się pali. Robi się gorąco, szefie. Potrzebujemy tu więcej ognia! Gotowanie kiepsko mi wychodzi. Ciągle coś przypalam. Coś mi się marzy, że będziesz się smażyć. Piekło to nie inni, to ja. Spalić te gumy, dajmy im popalić. Płomień, który płonie dwa razy jaśniej, płonie pół razy... Jak, jak to szło? Dwa razy... Nie, dwa razy... Nie, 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 to, to nie... To... Patrzcie, mam robota, fajowski, nie? Musieli nieźle zabulić za to cacko. Transformacja to ukryta broń. Po prostu lubię patrzeć, jak świat płonie. Nie ma wody, niech skur... płonie. Trudnopalny? Może, ale ogień w gaciach jest. Waha się skończyła! Spalam się! Oczekuję na polecenie.